Ślicznie wyglądasz, kotku, nawet w tym żółtym świetle. Wyglądasz jak Chińczyk.
A może... Aha, to jest wszystko zapalone, co jest możliwe.
Tak.
A jakby klosz pod... nie ściągnąć? To będzie jasno. Zrób tak.
Moja żona robi studio. Cześć, kochani.
Cześć, kochani. <laughs>
Monia mówi do mnie przed chwilą, a nie mówmy, nie witajmy się, cześć kochani. No ale w końcu nie wymyśliliśmy żadnego innego przywitania.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dawno nas nie było, dużo rzeczy się w międzyczasie wydarzyło. Szukaliśmy od kilku dni już sposobności, żeby coś nagrać. W zasadzie od niedzieli, kiedy spotkaliśmy się z wami na, na transmisji live.
Transmisji na żywo.
Może nie wszyscy wiedzą, gdzie jest transmisja na żywo, ale trzeba poszukać. To wtedy się znajdzie transmisję na żywo w tajnym miejscu. Jesteśmy tutaj z wami, żeby poopowiadać trochę o tym, co u nas, ale zanim to chcemy poruszyć taki fajny temat, czyli usłyszeliśmy, że słowo przepraszam powinno padać w małżeństwie częściej niż słowo kocham cię, czy słowa kocham cię. Nie wiem, co sądzicie na ten temat, ale my stwierdziliśmy zgodnie, że trochę w tym prawdy.
Że kocham Cię pada często. Bo kocham Cię jest dużo łatwiej powiedzieć niż przepraszam. Mimo że ostatnio właśnie to możemy się podzielić naszym doświadczeniem, że w tym trudnym dla nas czasie powinno słowo przepraszam padać częściej. <laughs> Bo było więcej takich okazji, żeby sobie przepraszam powiedzieć.
Mhm. To jest zawsze trudne, no bo przyznanie się do błędu nigdy nie jest łatwe. Natomiast myśmy kiedyś o tym też mówili. Pamiętam w wywiadzie dla tej gazety Toronto, tam padły takie słowa, że mm, czym jest małżeństwo? Małżeństwem, małżeństwo jest przebaczaniem sobie. Yy, powiedziałem, że trochę prawdy w tym. Tak naprawdę, no tak naprawdę, <laughs> tak naprawdę to jest prawda. Tak, to jest prawda. Yy, słowo przepraszam, słowo przepraszam yy, musi być obecne w języku małżeńskim, w języku pary. Być może wyda się to yy, banałem, nie? O czym my w ogóle mówimy. No wiadomo, że, że musi być. Może dla niektórych wiadomo, yy, nam zdarza się zapominać o tym. Yy.
Mimo że wiadomo, <laughs> bo teoretycznie wiemy, ale no, gorzej z praktyką. Gorzej, żeby praktykować w małżeństwie słowo przepraszam.
To jest też yy, takie doświadczenie nasze, że tak samo jak ze zwrotem kocham cię, yy, tak samo właśnie zbanalizować można zwrot yy, przepraszam. Yy, czyli no, ja się przyznam, to jest takie, to jest takie moje, że coś zrobię, mówię przepraszam i myślę, że już jest wszystko okej.
No, zapo- zapominając o tym, że w jakiś tam sposób powinno się zadośćuczynić tą wyrządzoną krzywdę. Tak, to przepraszam, no właśnie, też może się tak, tak zdarzyć, że to przepraszam będzie też sprowadzone do jakiegoś takiego wytrychu. Natomiast w słowie przepraszam, podobnie jak w słowie kocham cię, jest bardzo dużo głębi. Z tym słowem przepraszam łączy się też yy, nierozerwalnie słowo wybaczam. <laughs> Kochanie, może ty powiesz, ile razy mi, <laughs> ile razy mi w życiu wybaczyłaś?
Właśnie.
Czy to było dużo razy?
Bardzo dużo razy ci wybaczyłam w życiu, ale teraz sobie tak myślę, że bardzo dużo razy też powiedziałam, że wybaczam, a nie wybaczyłam w sercu. I myślę sobie też, że no, że właśnie, że bardzo istotne jest to, żeby wybaczyć, ale niekoniecznie zapomnieć, no bo nie zapominamy wielu rzeczy. Ja pamiętam, a jeszcze jak wyciągasz takie tematy, to już w ogóle mi się przypominają. I nie o to chodzi, żeby o nich zapomnieć, tylko żeby podjąć decyzję, że chcemy tej osobie wybaczyć.
Bo ta decyzja wielokrotnie jest y, opakowana w emocje, a na emocje nie mamy wpływu.
No tak. Szczególnie w przypadku kobiet. <laughs>
Na emocje nie mamy wpływu, y, więc
Ale mamy wpływ na to, co z tymi emocjami zrobimy, nie?
no to prawda. Natomiast no, są rzeczy, których nie wybaca, nie, nie wybaca. Może nie baca, ani nie inny jakiś tam juchas. Ale są rzeczy, które, które, których wybaczyć się po ludzku nie da.
Mm.
Po ludzku się nie da wybaczyć. My mamy to szczęście, że wierzymy i niektóre rzeczy jest łatwo, łatwiej, może nie łatwo, ale łatwiej wybaczyć.
Zobaczyć.
Natomiast no, to jest, to jest, to jest bardzo ważne, żeby podjąć decyzję o wybaczeniu, nawet jeśli nasz układ autoimmunologiczny podpowiada nam zupełnie co innego.
Podpowiada nam coś innego.
N- autoimmunologiczny? Nie wiem.
Nie, chyba, kochanie. Autoimmunologiczny układ to mi się kojarzy, wiem, co to są choroby autoimmunologiczne.
Co to są?
Bielactwo na przykład, problemy z tarczycą i takie różne rzeczy.
Aha. Czyli coś krew, nie?
To może. <laughs> Może to ma związek z sercem?
Dobra.
No właśnie.
Głup... Albo głup...
Humaniści się odezwali. <laughs>
Albo głupota. Chodzi o, o ten układ obronny, który nie pozwala nam y, tak przejść do niektórych rzeczy na porządku dziennym. W każdym razie to wybaczenie jest y, podobnie jak miłość. Decyzją. Decyzją. Czy ja wybaczam? Y, czy ja przepraszam? Nawet wtedy, kiedy wszystko inne podpowiada.
To ja mam rację i to nie ja powinnam przepraszać.
Na przykład.
<laughs>
Albo nigdy mu nie wybaczę, nigdy, nigdy jej tego nie wybaczę. To też jest bardzo ciekawe, że my z perspektywy czasu teraz, teraz widzimy, że zapieraliśmy się, że na przykład niektórych rzeczy nie wybaczymy, a Czas leczy rany i tak naprawdę okazuje się, że, że to wybaczenie jest możliwe, tylko jest właśnie rozłożone w czasie.
Jeny, to w ogóle...
To wybaczenie jest pewne, pewnego rodzaju funkcją czasu. O, tak mi się filozoficznie powiedziało.
A ja filozoficznie chciałabym jeszcze nawiązać do tego, co powiedzieliśmy przed chwilą. Yy, I do tego, żeby przepraszać nawet wtedy, kiedy niekoniecznie myślimy sobie, że to nasza wina. Bo nie jesteśmy absolutnie za tym, żeby przyznawać się do tego i przepraszać za to, czego nie zrobiliśmy. Bo to też nie o to chodzi. Bo czasem się pewnie zdarza tak, że...
Coś tu jakaś aluzja jest?
<laughs> No, cieszę się, kochanie, że zrozumiałeś.
No ale kontynuuj, kontynuuj.
Nie, absolutnie. Ale nie o to chodzi też, <clears throat> żeby jedna osoba wszystkie jakby spory brała na siebie, no bo to i tak ja zawsze wyciągnę rękę, bo ta druga osoba w ogóle się...
Rozumiem. Czy Monia miała na myśli mnie? No, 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 no.
Nie, wcale nie, akurat nie. Chociaż to ja jestem tą, która częściej wyciąga rękę chyba, no ale też jestem tą, która częściej wybucha. <laughs>
Dupne larmo jest tak zwane. Mam taki jeden sposób. Jeden sposób, dzięki któremu yy,
Ale jestem ciekawa, co ty chcesz powiedzieć.
moja żona yy, łatwiej mi wybacza. Chwileczkę.
Tak. Wybaczam. <laughs> Uważamy, że słowo kocham cię <laughs> też powinno padać bardzo często. Mężu, kochasz mnie? A mąż odpowiada, no przecież nie odwołałem. <laughs> Nie, nie o to chodzi. <laughs> Przypominajmy sobie o tym, że się kochamy. Słowa mają moc. I słowa dają moc.
A to... No właśnie, bo można powiedzieć żonie kocham cię, żeby mieć święty spokój. Właśnie te, wracamy do tego, co mówiliśmy na początku.
O właśnie.
Jeśli z pewnych względów, mówiąc do swojej ukochanej, ukochanego, kocham cię, nie czujesz tego, nie? Czujecie, mówimy kocham cię, to po pierwsze, nie zawsze musisz to czuć, tak? Bo to miłość to nie skarpetki.
Nie skarpetki. <laughs>
Natomiast z drugiej strony, niech to będzie pewnego rodzaju też taka informacja zwrotna, że może warto o tą relację jednak się postarać, skoro słowo kocham cię
Przychodzi z trudem.
albo przychodzi z taką łatwością bliską obojętności. Uruchomiliśmy sklep internetowy Gomułeczków. Słuchajcie, pod adresem sklep kropka początek wieczności kropka p l można nas odwiedzić, można zobaczyć, co tam mamy do, do zaoferowania.
I można przez nasze gadżety powiedzieć kocham cię, mamo. <laughs>
<laughs> A, dokładnie, zbliża się Dzień Matki, także bardzo zachęcamy do tego, żeby jeśli ktoś się jeszcze nie zaopatrzył w, w jakieś takie prezenciki, gadżeciki, to może tak, mo, może za, naszą, za naszym pośrednictwem.
To u nas jest taka możliwość.
Oczywiście ten asortyment jest na razie taki, ale będzie się poszerzał. Chcemy, jak dzisiaj pisaliśmy na blogu, robić miłość, robić dobro i dzięki tym naszym jakimś duperelkom, duperelkom jakoś, jakoś wam w tym też pomagać.
Przepraszajcie i wybaczajcie sobie. I kochajcie się i mówcie o tym, że się kochacie, bo to wcale nie jest takie oczywiste, jak się nie odwołało.
Kocham cię.
<laughs> Też cię kocham.
Przepraszam.
Ja też przepraszam.
Wybaczam ci wszystko.
Ja też ci wybaczam. <laughs>
Pa, pa.
Pa.